Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Kuba i kolejny odcinek z Road dziewięćdziesiąt sześć. Czekam na tym przystanku chyba od pół godziny i on nie przyjeżdża, więc chyba na starcie trzeba zapłacić. Nie wiem, może się... Też telefonu nie mam, nieważne. Nie wiem, jak tu wygląda płatność. Nagrywa mi się wszystko? Nagrywa mi się, to bardzo dobrze. A jedziemy sobie busikiem, dawno busem sobie nie jechaliśmy. Myślę, że dzisiaj już przejdziemy ten epizod i w następnym odcinku będziemy kolejny już czwarty lecieli. Tak mi się wydaje. W ogóle to jest pierwszy raz w historii, kiedy pierwszy odcinek z danego epizodu wypuszczam, zanim w ogóle go ukończę, nie?
Unit two to Central, come in.
W sensie, jak, jak już przejdę cały epizod, to dopiero wypuszczam filmy. Także będę miał troszkę na zapas znowu. A to bardzo dobrze. Bo potem może zdarzyć się okazać, że nie będę miał kiedy nagrać, to mówię, na co się gapisz, młoda?
Not a bad person. That's enough. What are you looking at, kid?
Na nic, przepraszam panią.
That's what I thought.
No ja myślę. Mogę panią o coś spytać?
I'm not really in the mood for a chat.
Nie jestem w nastroju na pogawędkę.
But fine, go ahead.
Ale dobrze, pytaj. Co pani sądzi o protestach?
They don't bother me unless it gets violent.
Nie przeszkadzają mi, dopóki są pozbawione przemocy. Rozumiem. No kurde... Ja to się nie mieszam w sumie w politykę, ale moim zdaniem przynoszą zmianę.
If you say so, kid.
Skoro tak mówisz.
Unit two to Central, come in.
Możemy tu coś... O!
Unit two to Central.
Możemy mu kasetę zajumać.
Hey,
Co?
you gotta help me.
Pomóż mi. No o co chodzi?
She's taking me to the pits.
Ona chce mnie... Jakiej kopalni?
Where have you been living?
Co ty, z choinki się urwałaś?
Iron pits, where they send teens caught trying to flee the country.
Do kopalni żelaza. Trafiają tam nastolatkowie, którzy wpadają podczas próby przekroczenia granicy.
Turn around.
Odwróć się.
And you, stay out of this.
A ty? Nie wtrącaj się. Dlaczego go pani aresztowała?
Kid, what did I say?
Co ja mówiłam? To nie twoja sprawa.
Mind your own business.
They're gonna send me to the pits to mine.
Wyślą mnie do roboty do kopalni. Już nigdy nie zobaczę mojej rodziny.
I'll never see my family again.
On już nie zobaczy swojej rodziny.
Of course he'll see his family.
Oczywiście, że ją zobaczy.
And remind me why I'm telling you this?
Czemu ja ci to w ogóle mówię?
Then why the missing teen poster?
To skąd te plakaty z zaginionymi nastolatkami?
That's just brigade misinformation is all.
Brygada sieje dezinformację. To wszystko.
You don't really believe that, do you?
Niech pani nie mówi, że pani w to wierzy.
Huh? Believe what?
Co takiego?
That the teen work camp doesn't exist.
Że nie ma żadnego obozu pracy dla nastolatków.
Ma'am, now's not the time for a discussion.
Proszę pani, to nie jest dobry moment na rozmowę.
I'm just doing my job.
Ja tylko wykonuję obowiązki. Napięcie. Uuu. Powinniśmy o tym porozmawiać.
We should. You don't seem like a bad person, officer.
Zdecydowanie. Nie wydaje mi się pani złą osobą. Po prostu jest pani zagubiona.
Just confused. Confused? Ha!
Zagubiona?
You liberals crack me up.
Dobre. Wy, liberałowie, mnie rozśmieszacie.
This is official police business.
Proszę pani, prowadzę oficjalną sprawę policyjną.
My car broke down, okay?
Tylko samochód mi się zepsuł.
Przemilczę to.
Look, I've heard the stories too, but they're false.
Proszę państwa, ja też słyszałem różne historie, ale one nie są prawdziwe. To fake newsy. Fake newsy? Ha! To nie są fake newsy.
I'm a mother. I'd never send a kid to a place like that.
Jestem matką i nigdy nie wysłałabym dziecka do takiego miejsca.
Not intentionally, I know.
Owszem, może niecelowo, ale właśnie pani to robi.
But you are. What did you arrest this kid for?
Za co pani aresztowała tego chłopaka?
Look, I'm not gonna...
Proszę pani, nie będę się próbował przekroczyć granicę.
He was trying to cross the border, okay?
W takim razie skończy sami, sama pani wie gdzie.
Then he's gonna end up, you know where. Whether you think they exist or not.
Nawet jeśli pani uważa, że to bójda.
That's enough, sir. Now, both of you, please turn around.
Wystarczy tego, proszę pana. Niech się państwo obrócą. Proszę. Mm, kurde.
Unit two to Central.
Dwójka do centrali.
Come in.
Zgłoście się.
Unit two to Central.
Dwójka do centrali. Gdzie oni są?
Where are they?
Weźmy wszyscy głęboki oddech.
Citizens should be able to arrest cops, you know that?
Obywatele powinni móc aresztować policjantów. Wie pani?
To keep them honest.
Wtedy gliniarze byliby uczciwi.
I can't believe I'm hearing this.
Nie wierzę w to, co słyszę.
Can we pretend you, you never arrested me?
Nie możemy udawać, że wcale pani mnie pani nie aresztowała? Dobry pomysł.
Quiet back there!
Gdzie o tam?
Actually, it's a good idea.
Czekam, aż się ten ziomek obudzi, nie?
Does anyone know you've arrested him?
Czy ktokolwiek wie o tym aresztowaniu?
No, but that's enough from everyone.
Nie, ale dość. Nie chcę już nic więcej słyszeć. Niech go pani puści.
Please, officer.
Just get off at the next stop.
Proszę, niech się pani zgodzi. Niech pani wysiądzie na następnym przystanku.
That's all you have to do.
To wystarczy.
I'm not gonna say it again.
Nie będę się powtarzać. Niech go pani puści.
Unit two to Central.
Dwójka do centrali.
Come in.
Zgłoście się.
Unit two to Central.
Dwójka do centrali. Niech pani postąpi właściwie.
Stop telling me what to do.
Przestańcie mówić, co mam robić.
What's going on here?
Co się tu...
You woke me up.
<laughs> Co obudziliście mnie. <laughs> Bagieta wstał.
Ah! Whoa, whoa, take it easy.
Ej, spokojnie. Proszę, obejdzie się bez tego.
You've crossed the line.
To już przesada.
Unit two, this is Central.
Dwójka do centrali. Wszystko w porządku?
Everything okay? Over.
Odbiór. Proszę, niech pani zrobi to, co słuszne.
You can still do the right thing. Don't tell them about the kid.
Nadal może pani postąpić właściwie. Proszę im nie mówić o chłopaku.
Unit two, are you there?
Dwójka, jesteś tam?
Unit two here.
Tu dwójka.
I just wanted to tell you I had some car trouble.
Ja... Chciałem tylko zgłosić, że miałem problem z autem.
I'm on the bus now.
Właśnie jadę busem. Odbiór. Udało się. Uratowaliśmy tego chłopaka. Tu dwójka.
Unit two, I...
Ja... Przyślijcie po mnie samochód.
I need a car to pick me up.
No i będzie z buta szła. Ten płacze. Czemu on ma gówno na głowie?
It's gonna be all right.
Może to jakaś jakaś dziwna fryzura, nie wiem. Będzie dobrze, nie martw się. A wysiądźmy. Może jeszcze jakąś postać uda nam się zgarnąć. Jest czas do tego odcinka, żeby nie, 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 nie zrobić go dziesięciominutowego, tak? Ponieważ nie wiadomo, ile nam to wszystko zetrwa. Także może jeszcze kogoś poznamy, może się kawałek przejdziemy. No, zobaczymy, co tam będzie ciekawego. W ogóle Zoe nie poznaliśmy tutaj jeszcze. Tak? Nie, może tu była Zoe, tu nad kokiem tej dziewczyny.
Tak, chyba to mm, ratowaliśmy ją z tego radiowozu, ale nie pamiętam, czy to w tym epizodzie było. Miesza mi się to, miesza. Tak czy siak jesteśmy na końcu. To czy ja bym jechał dalej, czy bym wysiadł, to bez różnicy. Tyle, że energię stracę pewnie, nie? Policja. Idziemy. Cyk. A. To było wcześniej otwarte? Czekaj, może nie uda nam się tamtędy teraz zejść. I musimy iść jakoś... Jakoś takoś tędy.
License and registration.
Prawo jazdy, dowód rejestracyjny.
Sure.
Już momencik.
Just a sec.
No, nie przejdziemy tędy.
And why are you heading to the border?
Dlaczego jedzie pani w kierunku granicy? Moja znajoma mieszka niedaleko.
I have a friend who lives nearby.
To tyle.
That's it.
Wszystko zgodnie z prawem.
Nothing uh, illegal.
Ale fura w ogóle.
I see.
Rozumiem. To może jednak pójdziemy tamtędy. Jakaś mucha mi tu lata. No niedobrze. Dobra, idziemy tędy. Chociaż my musimy się tam udać, nie? Bo cały czas szliśmy w dół, a teraz nie widać tego jeziorka nawet tam. To nie wiem, jak długo my faktycznie podróż pieszo tam przebywaliśmy w momencie, kiedy była taka scenka. Może się tego dowiemy <laughs> kiedyś. Nie wiem. Czy jest taka opcja tutaj. Chyba że my jakoś z dupy dookoła przeszliśmy to pod ziemią? No nie wiem, zawsze szliśmy tamtędy. Zaraz idziemy tutaj. Zjedź po linie? W sensie, że tam? Tyrolka? Przyrząd zjazdowy. Pierdzielisz. Jakie gówno ty. O! To nie był dobry pomysł. To nie było dobre rozwiązanie. Ale przeżyliśmy. O. Możemy sobie usiąść. No i tak trafiliśmy do tego miejsca, w którym mamy być. Tylko zazwyczaj przychodziliśmy, już wam pokazuję stąd.
A to my nad tą drogą po prostu przelecieliśmy. Chyba że w ten sposób. No. To ma sens. Że to nie była jakaś magiczna teleportacja, tylko po prostu udało nam się ich ominąć. Także fizyczność mapy jest cały czas e, taka sama niezmienna. Co jest dobrą informacją. Że się naprawdę twórcy postarali. Mogę na tej ścianie? Nie mogę. Eee, głosuj tym razem może, co? Subtelnie. O! Postaw przynajmniej trzy kamienie na kopcu przy drodze dziewięćdziesiąt sześć. Odblokowano osiągnięcie. Mamy tu coś ciekawego? Nope. To spieprzamy. Lecimy po cutscenkę. dziesięć minut odcinka. No to chyba przejdziemy to. Chyba bez problemu. Także trzy odcinki z tego epizodu będą. Tak to na szybko mogę wyliczyć. No, dużo mamy tu. Jaroda mało poznaliśmy. Jestem ciekaw, ile epizodów jeszcze będzie. Bo Jaroda bardzo mało poznaliśmy, a ta seria się dłuży i dłuży. Przy dwóch odcinkach tygodniowo ona się naprawdę dłuży, ta seria, nie? No tak co trzy cztery dni wypuszczam to, no to daje nam dwa filmy tygodniowo. Jakiś ziomeczek. Dorosły ziomeczek. Stary, co ty posiadasz?
What are you doing here alone?
Co ty tu robisz sama? Chcę przedostać się przez granicę.
Now be careful out there, you hear?
Uważaj na siebie, dobra? Ej, tak jest.
Snacks and drinks?
Przekąski, napoje.
Can I help you at all?
Nie potrzebuję akurat. Wie pan, młoda, trochę więcej dyskrecji.
You gotta show more discretion. There are guards here who like nothing more than to arrest us.
Ci strażnicy tylko czekają na pretekst, żeby nas aresztować. Przepraszam, nie wiedziałam.
Can we trust you?
Możemy ci zaufać? Oczywiście.
Okay. There are rumors of old tunnels that lead to the other side.
Dobrze. Słyszałem plotki o starych tunelach prowadzących na drugą stronę.
They're said to be off the path to my left.
Podobno prowadzi do nich ścieżka po mojej lewej.
I hope you're not claustrophobic.
Mam nadzieję, że nie masz klaustrofobii.
I hope you find your friend and kid.
Kuźwa mucha, poszła mi stąd.
We'll be rooting for you.
Będziemy trzymać kciuki. To trzymajcie kciuki, my idziemy... Tam są dwie opcje przejścia. I tu jest jeszcze jedna opcja przejścia. No to idziemy tam. To ciekawe, czy jeszcze nam trzy epizody zostały, w sensie łącznie z tym, nie? Mamy jeszcze trzy możliwości przejścia, czyli oprócz tego jeszcze dwa epizody powinny być.
Whoa, hold up there.
Hej, gdzie idziesz, młoda? Yy, chcę tylko przejść.
Not unless I let you.
Najpierw muszę cię przepuścić.
Maybe I won't.
A może tego nie zrobię.
Why should I?
Czemu miałbym to zrobić? Daj mi dobry powód.
Give me a good reason.
Bo chcę się przedostać przez granicę.
Shoulda said so.
Trzeba było mówić, porozmawiaj z moją szefową przy wejściu do obozu.
Talk to my boss at the camp's entrance. She can hook you up.
Okej, ona ci pomoże, jeśli masz forsę.
If you got dough.
Mam siedemdziesiąt jeden dolarów, mam nadzieję, że to styknie. To można samemu coś zdziałać, z tego co widzę. Cześć.
Hey there. Want some advice?
Hej ty, mogę ci coś po- poradzić? Tak, pewnie.
All right, don't try crossing over the mountain.
Nie próbuj przedostać się przez górę. Czemu nie?
I saw a guy fall from the peak one time.
Widziałem raz, jak jeden gość spadł ze szczytu.
He screamed all the way down.
Przez cały lot krzyczał, a leci się długo.
And it's a long way down. Just uh, don't go up there.
Łocie w duszę, ty. Wow. Cześć.
Hey, see that door back there?
Widzisz te drzwi? Gdzie one prowadzą?
Some kids say it leads to an abandoned tunnel.
Niektóre dzieciaki mówią, że prowadzą do opuszczonego tunelu.
There's rumor you can cross by using it.
Plotka głosi, że można nim przedostać się przez granicę, ale może to tylko pułapka, sztuczka Tajraka, która prowadzi nastolatków na śmierć.
But maybe it's just a trap. Something Tyrak uses to lure teens to their death.
Do zobaczenia.
Yeah, see you around.
No, to może porozmawiamy z szefową, nie chcę umierać. Jak na razie wszystkie epizody udało nam się przejść bez śmierci, więc niech to się utrzyma. Cześć, co słychać?
Who wants to know?
Jak to pyta? E, to ja. Nie rozumiem pytania.
Have a nice day.
Miłego dnia. Spróbujemy to przeładować, co? Aha! Za, jakbym jej powiedział, że chciałem się przedostać przez granicę, to by ze mną porozmawiała dalej, a tak... E, kinam w odbytniczy żonkil. Dobrze, w takim razie spełnię wasze, znaczy, może wasze żądania. E, moje zapowiedzi z poprzedniego epizodu, że przejdziemy sobie górą. A skoro możemy zginąć, to prawda, ja nie zginę, tak? Ja nie zginę w każdym razie. Ja jestem nieśmiertelny.
Snacks and drinks?
Przekąski, napoje.
Can I help you at all?
Daj. Tam raczej nie będą nam potrzebne pieniążki. Idziemy w pizdu. Go, go, Power Ranger. Do not enter. A ja sobie wejdę na przykład. I, i co mi zrobicie? Przekrocz szlakiem. Ale tutaj nie ma szlaku. Wejdź. O! Każdy zły uczynek niesie ze sobą konsekwencje. Tak jak każdy dobry uczynek. Czyli, że co? Każdy dobry uczynek niesie ze sobą konsekwencje, tak? A, to ja ci dam pięć złotych, a ty mi dasz w mordę. Znaczy zazwyczaj najpierw dostajesz w mordę, potem tracisz pieniądze, ale to może nie jest w tym momencie do końca istotne. LOL! Nie możemy sprintować.
Nie, bo taką górę bym sobie wbiegł. Możemy kimono zrobić, jak mnie nie mam? Ja pierdyle. Widzę nogę. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja bez nogi po prostu żyć nie mogę. Dobra. Cyk. O, cutscenka. Ja myślałem, że będę musiał tam deptać, kurde. No to by było... No, uporczywe, uporczywe, tak? Nie. No, a jeden procent nam zszedł. Dobrze, że zjadłem. Bo ciekawe, czy jak nam to zejdzie. Jak teraz miałbym jeden, nie? Ten pasek. To teraz bym jeszcze jeden zszedł. To czy to by się zakończyło moją śmiercią? Z powodu braku, nie wiem, yy, sił, energii? Mogłoby tak być. Byłoby to nawet dość takie realistyczne. A. Możemy przeskoczyć albo przejść. Mamy szczęście, więc przeskoczenie jest dla nas zdecydowanie lepsze. Dobra. A czy mogę zobaczyć tą granicę stąd? No to by ładna miniaturka mogła być. Tamtą nogę też zrobię miniaturkę z tego. Mogę zrobić. Zrobiłem screena nawet. Ale nie daję gwarancji, że ona się tam pojawi, bo może się okazać po prostu średnie. Bo to wiadomo, tam do pewnej obróbki to może, że będzie nawet dobra, ale to będę musiał się zastanowić już podczas tworzenia tej miniaturki, jak to ma dokładnie wyglądać. E, zaczął padać, e, zaczął padać deszcz, mamy burzę nawet. Może jakieś schronienie uda nam się znaleźć, co? Jakąś jaskinię może, kurde, no jaskinię? Nie wiem, może nie do końca jaskinię. Zadaszenie po prostu, kurde, ze skały coś. Tu mogę wejść, nie mogę wejść. Tam wygląda, no, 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 no. Tu kimono walnąć. Dalej nie mogę sprintować. O. O. Nie, to właśnie chodziło. Nie, dalej nie mogę sprintować. No cóż. To będzie długie. To znaczy my jedziemy teraz, kurde, na Śnieżkę.
Mnie najpierw zdziwiło, że tu jest jakaś instalacja elektryczna. Teraz tu są dynamity. To są pozostałości po tym ataku, czy nowy planowany jest? A, pozostałości po ładunkach wybuchowych, których prawdopodobnie użyto podczas ataku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. No, jakby to tu pierdykło, to się na wieżę strażnicą zawali. Pierdzieli, że ona się tu wspina, ty. Lara Croft, uspokój się. Oj, oj, ojej. Mój lęk wysokości dostał właśnie lęku wysokości. Za cholerę bym tu nie usiadł. Widok ładny, ale za cholerę bym tu nie usiadł. Jeszcze te deski skrzypią jak cholera. Mogę coś zrobić? Pasek nam się przywrócił. Śpi. Ni hu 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 hu, nie spałbym tu za cholerę, nie ma takiej opcji nawet. Ja jak śpię, to ja, kurde się po całej... Nieważne jakie ja bym miał szerokie łóżko, ja tak śpię na całym łóżku. O. Wchodzimy na szczyt. Ja się tak wiercę w nocy, kurde, że ja nawet z szerokiego łóżka ja potrafię spaść. Dlatego śpię zawsze przy ścianie. A tu po żadnej stronie nie ma ściany. I co? Tam byliśmy? Nie no, widok niezły. Naprawdę widok yy, niezły. Przyprawia o dreszcze. Dobrze, że się najadłem. Jak nas ustawiło w tą stronę, to w tą stronę mamy iść. O, ty se chyba jaja robisz. Mogę sięgnąć po plecak? O!
No nie! Chciałem zrobić screen, ale mi chmury zasłoniły. Może to uda mi się wyciąć z nagrania. Może tu w plecaku coś będzie fajnego? Zobaczymy. Czemu ona na plecach ląduje? Jeff Hardy, co ty robisz? Nie wiem, co to. W każdym razie my idziemy tutaj. Weź linę.
Freedom.
Wolność. Nic nie jest ważniejsze od niej.
Nothing is more important, but there are many others in Petria still looking for it.
Ale w Petri jest jeszcze wielu ludzi, którzy nadal jej szukają. Dzień wyborów. Ciekawe, czy coś się zmieniło, nie? Feny? Będziesz chillać? No nie wiadomo. Nie, chyba nie. Ich podróże dopiero się zaczęły.
And their journeys have only just begun.
To ile ich tu jeszcze będzie? To jest trzecie. No tak patrząc na te odstępy, to jeszcze jeden, dwa... Czekaj, jeden, dwa... No przynajmniej jeszcze trzy epizody nas czekają. Tak mi się wydaje, chyba że jeden z nich będzie masakrycznie długi. Dobra, ja w tym momencie nie, nie będę po prostu przedłużał. Ukończyliśmy ten epizod, odcinek już jest dosyć długi, dlatego trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was ja, czyli oczywiście Kuba i trzymajcie się, cześć!